Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Karol, Karol Hahalol. Miło mi was gościć na pierwszym odcinku z przygód polskiego Ironka. Naprawdę fajnie, że tutaj jesteście. Możecie mnie kojarzyć z Twitcha, miałem nick Nupek przez dwa U, zgromadziłem tam prawie dwieście czterdzieści obserwujących. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to dopiero tutaj zaczynam, więc tak naprawdę jestem laikiem. Jeżeli będziecie mieli jakieś pomysły, jakieś uwagi, to piszcie w komentarzach, serio, naprawdę będę wdzięczny. Możemy omówić, co w ogóle będzie się tutaj działo. Ta seria ma być luźna, bez spiny, bez jakiegoś udawania, po prostu będę starał się być sobą i na chillku pokazywać wam content. Czasem będę też beatboxował, ponieważ jestem beatboxerem, może nie jakimś profesjonalnym, robię to dla siebie, ale teraz, teraz też mogę robić to dla was. Jeśli chodzi o konto, na którym będziemy grali, to jest to Iron Man z total levelem tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden. Naszymi trzema głównymi celami, jeżeli chodzi o tą serię, to po pierwsze dobrze się bawić, drugie to wymaksować konto, a trzecie to zdobyć wszystkie pety. Wiem, że brzmi to hardkorowo, ale trzeba sobie stawiać ambitne cele. Mogą one zająć długie lata pewno, ale mam nadzieję, że przejdziecie przez tą całą historię razem ze mną. Będzie mi niezmiernie miło. Na ten moment nasze staty prezentują się w taki sposób i mamy dwa pety. Pierwszego zdobyłem Vetiona Juniora, miałem go na około trzysta czterysta K C, już do końca nie pamiętam, a drugi to był Bran, czyli pecik z właśnie z tego bossa, gdzie jesteśmy na około sto trzydzieści K C, normalnie drop to tysiąc, jeden na trzy tysiące, przepraszam, i kurde, niezły spójnik poleciał. Przez długi czas zastanawiałem się, jakie intro zrobić i co wam tutaj przekazać, jakie informacje, ale po prostu stwierdziłem, że zrobię to minimalnie jak się da i wprowadzę was dalej w rozgrywkę. Więc przedstawmy sobie teraz teraźniejsze plany. Najbliż-, w najbliższym czasie chcę wydropić dwa Prayer Scrolle właśnie z Royal Titans, Dead Eye Prayer Scroll i Mystic Vigor Prayer Scroll. Oba mają drop chance jeden na siedemdziesiąt pięć, więc liczę na to, że już niedługo się pojawią. Mam teraz już ponad trzysta K C i pokażę wam teraz, jak wygląda moja przeprawa z tymi bossami. Zaczynamy. Tak prezentuje się moje E Q. Eclipse Moon Helm, Amulet of Glory, Mixed Hide Top, Saradomin Chaps, Mixed Hide Boots, Explorer Ring. Nie mam żadnego innego lepszego na ten moment, dlatego będę musiał w najbliższym czasie iść na Toa, chociaż sobie tego Lightbearera zrobić. On naprawdę będzie mega fajny w sumie w, na każdy content. Yy, dalej wracając, mamy Broad Bolts, oczywiście Fire Cape, Zombie X, najlepsze co mam, oraz Barrows Glovesy. Wszystko sobie elegancko zakładam, spójrzmy, jak wyglądam.
Jak totalny sztos. To mi się podoba w Iron Manku, że nie masz jakiegoś full geara najlepszego seta, tylko wyglądasz jak jakiś kurde menel. <laughs> Zarąbiste to jest. Dodatkowo dobieramy sobie Rune Crossbow, Dragon Dagger do speka oraz Twin Flame Shadow Staff. Bez Shadow, no niech będzie. Eee, I to nie jest w sumie jedyny drop, jaki miałem z tych bossów, bo mamy też dwa elementy Ice, najbardziej drogie, one kosztują aż ile? trzy miliony za jednego, sześć, pewno przerzucę sobie na maina, żeby jakiegoś tam bądzika kupić czy coś takiego. Do tego dobieram sobie po dwa Super Strength Potiony, dwa Super Ataki, dwa Ranging Potiony, jeden Prayer Potion, tak asekuracyjnie, dwa albo trzy Swordfishe, weźmy sobie trzy. Oczywiście sposób teleportacji tam i Divine Pouch z Earth, Death, Low i Air runami do teleportacji na chatę. Biorę tylko tyle fooda oraz jednego prayer pota, yy, dlatego że po każdym killu teleportuję się do domu, żeby zregenerować swoje wszystkie staty i następnie wracam tutaj za pomocą tego fajnego naszyjnika. Gościu ma sześćset pięć killi i z tego co rozumiem, to staffa nie ma jeszcze zdropionego. Kurczę, nie wziąłem ze sobą prayer pota. To bardzo niedobrze. Lol. No i tak to wygląda. Lutowanko, szybki teleport. Łyczka sobie biorę z mojego pula. Z powrotem teleport do bosika, wjeżdżam i normalnie zdążam, zanim kill się zacznie. Odpalam Piety, podchodzę tutaj, teleportuję się teraz Fire Giant, boom, jedno uderzenie, od razu drugie uderzenie w Ice Gianta. Piękny damage na start i lecimy dalej z killem. Próbuję teraz nową strategię, żebyśmy bili razem tego samego bossa, a nie dwóch z osobna. Co to nam fajnego daje? Daje nam to to, że mijamy pierwszą fazę bardzo, bardzo, bardzo szybko i nie będziemy musieli już sobie radzić z tymi e, ogniami i lodami. Spoko opcja. Zobaczymy, jak to wyjdzie long term. O, i mamy drop Ice Element Staff Crown. Wow, to już mój trzeci? Trzeci, ale to jest najwięcej warty drop tak naprawdę. trzy miliony ponad. <laughs> Zajebiście. Dobra, czy będzie back to back? Let's go. Nie ma back to back.
Patrzcie na to. Oh my god. Tak nie róbcie. Dawaj, dawaj, dawaj! No! Dobra, i teraz full D P S czerwonego. Let's go. Zobaczymy, jak to pójdzie. Gościu ma tam klapsy, więc nieźle tutaj wjedzie w niego. Postaramy się go na raz zjechać. Ale fail. I sobie pójdzie, bo go nie zdamage'owałem. Aaaa! I jeszcze w minionka walnąłem. Aaaa! Podejście drugie. Full D P S w czerwonego. Teraz dobrze poszło. Gościu już jednego speka walnął elegancko. Jak on podjedzie, to kurde go zmiażdżymy. Boom! Dawaj go, uda się. Dobrze idzie, dobrze idzie. Kurde, ostatni spek słabo. Chyba się uda, chyba się uda. Nie, zostań tu. Blisko, zaliczamy. Czerwonego wjeżdżam. Bach! Teraz ranged. Musimy go na one down ostrzelić. Dobre hity. Co to jest jakieś takie jeden dodatkowe? Jakiś burn damage czy coś takiego? Kurde, nawet nie wiem. Dawaj go! dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, zajebiste hity wchodzą. Pawn, normalnie zaraz się schowa. Dobrze, i o to chodzi. Jestem ciekaw, jaki czas będzie. Czuję, że teraz będzie drop. dwa H P mam, uciekam. Aaaa! Aaaa! Proszę, zabij go. Jest. jeden trzydzieści osiem. Sprawdza się ta strategia. Dawaj, twardo, gościu, twardo. Nie idziesz stąd, zostań. O kurwa. Dobrze, udało się. Daj, daj, daj. Nie! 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 jeden trzydzieści siedem, cały czas zajebisty czas. Ten staw jest zajebisty. Mogę zaatakować, rozwalić lód i dalej atakować, jak gdyby nigdy nic. Jeszcze raz. Atak, staw, atak, odejście. Boom, boom, boom. Full D P S.
Uwaga, uwaga! Chociaż Mystic Fire, bo ten staff to spoko. O kurde, patrzcie na to, jak staff teraz rozwali wszystko. Uhuhu! Uhu! Ja pierdolę. Okej, mały update, mamy trzysta dwadzieścia pięć K C, Brana, siedem amuletów, trzy kawałki lodowego staffa, jeden ogniowy i sto sześćdziesiąt trzy jakieś tam strony. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Nic nie mamy. Biję sobie te bossy i teraz patrzę, że kurde zostały mi tylko dwa charge na amulecie. Będę musiał sobie go doładować. Kurde, skończyło mi się miejsce w banku dziewięćset na dziewięćset. <laughs> Masakra. Muszę jakieś śmieci stąd powywalać. Żeby naładować ten amulet, to na każdego charge'a potrzebuję jednego low runa i jednego big bone'a. Mam ich tylko dwadzieścia pięć. I to może być mało, skoro w trzysta trzydzieści trzy kile nie udało mi się wydropić żadnego prayer scrolla, ale jest też alternatywa. Za każdy Giant Soul Amulet dostaję trzydzieści bonesów. Idę to wymienić. Ten N P C jest w strasznie dziwnym miejscu. Teleportujesz się tutaj na dig site i idziesz tam, gdzie, kurczę, jakiś quest był robiony. Rag the Bone. Rag the Bone Man. Kurczę, nawet nie mam zrobionych tych questów, ciekawe. sześć, dawaj, dawaj bones, mordeczko. dwieście pięć bonesów, ładujemy wszystko. Coś czuję, że jeszcze tam długo posiedzimy. Obym się mylił. O! Gościu zdropił scrolla właśnie, kurde, pisaliśmy o tym, że ma pięćset kaceków i nie dostał ani jednego. Ła, tak, tak kiedy ja? <laughs> Nieźle. <laughs> Też się wywalił. Ale tutaj T P jest bardzo szybkie, więc spoko. Nie ma problemu z tym. Gościu napisał, że robi ze mną lepsze czasy niż z gośćmi w krystalach i bandosach. Bardzo miłe, dzięki. Będziemy teraz kończyć sesję Royal Titans. Y, mamy wynik trzysta czterdzieści dziewięć K C. Za dużo się tutaj nie zmieniło, ale teraz przyjemna rzecz, będziemy sobie alkować drop. I eleganckie dodatkowe trzysta siedemdziesiąt K. I tym sposobem dobiliśmy pięć milionów golda. Dawaj, dawaj. A, Ice Element Staff, Staff Crown. Ajajaj. Nie o to mi chodzi, ale spoko. Okej, K C trzysta siedemdziesiąt pięć. Ice Element Staff Crown. What? Kolejna. Patrzcie, mam dwa F Q nawet. What the...
<gasps> Dead Eye Scryers. Nie wiem, co powiedzieć, kurde, włączyłem właśnie nagrywanie. What? Co, co? Oh yeah! Jest! W końcu! Ile to K C? trzysta dziewięćdziesiąt trzy, wow! Mocno. <laughs> Dawaj, read. Jest, Absorb Power? Pokaż. Oh yeah. Mister Vigor Prayer Scroll, what the fuck? Trzy kile później, what, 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 what? What, what, what? <laughs> I co, mam grindloga? czterysta K C prawie to robiłem i nagle w ciągu trzech K C. <laughs> Mocno. Pierwsza rzecz zgreenlogowana, patrzcie na to. Pierwsza rzecz. Royal Titans, wszystko. What? Dobra, czytamy sobie teraz tego scrolla, zobaczymy, jaką będzie miał animację. Ba, para, ba, pa. A, bardzo podobną. Mystic Vigor Deadeye. Oh yeah. Chyba inny dźwięk jest teraz nawet. Czy mi się wydaje? No i udało się. Oba scrolle zdropione. Ten grind mamy już za sobą. Teraz czeka nas kolejna masa przygód, które dla was przygotowałem. Omówimy je sobie szczegółowo w następnym odcinku. I teraz bardzo wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. No i zapraszam was na następny. Cześć!